Jakbyście mieli zorganizować bieg, taki, który skromnie przejdzie do legendy, to jakbyście to zrobili? Ja bym wymyślił go w środku nocy, na jakichś krótkich pętlach. Tak, żeby było dużo zakrętów. I tak, żeby było bardzo ciężko się na niego zapisać. A nawet jak się już zapiszecie, to i tak, żeby było losowanie. I żeby było na biegu zimno. I żeby padał deszcz. I żeby wiał wiatr. I żeby w ogóle nie było kibiców. Wcale. Żeby były różne skomplikowane procedury startu i wejścia do biura zawodów. Albo żeby tego biura zawodów w ogóle nie było. Zapraszam Was na film z tegorocznej edycji Maratonu Warszawskiego. On właśnie taki był. Legendarny.
Nie wygląda mi to na wczasy na francuskiej Rivierze. Weekend taki bardziej nad Bałtykiem. Jaki deszcz, jaki deszcz. Deszcz to był w Turawie cztery tygodnie temu. Teraz jest idealna pogoda do biegania. Moim skromnym zdaniem jest całkiem ładnie. Zbyszek, ja pamiętam, w dwa tysiące pierwszym w nocy wtedy też chyba padało, nie?
Padało, chociaż nie na początku, ale później i to spowodowało, że nie wszyscy z nas ukończyli.
To jest moja kropka. Nie przebiegłem jeszcze stu metrów, a już się przybłąkały fajne dziewczyny. A to jeden z wielkich uczestników, którzy mają zaliczone wszystkie maratony warszawskie.
Jak to było w tej piosence? Pada deszczyk, pada, pada sobie równo, raz spadnie na trawkę, raz spadnie na... Co najbardziej mnie przeraża, to to, że pierwszy raz startowałem w maratonie warszawskim w dziewięćdziesiątym pierwszym roku. dwadzieścia dziewięć lat temu. Miało być, miało być tylko raz.
No co no, zespół pasma biodrowo-piszczelowego. Przewróciłem się tutaj na nawrotce dwa okrążenia temu i się zaczęły problemy.
Też miałem przygodę, której się nie spodziewałem. Deszczyk, jak widzieliście na filmie, padał sobie, padał. Nawet było pięknie. A później, jak troszkę przestał padać, ale już wszyscy byli mokrzy, zaczął wiatr, taki zimny wiatr. I jak mi tak po osiemnastym kilometrze zaczęło telepać z zimna, to myślałem, że już po mnie. Już miałem takie drgawy, że mówię, no zejdę. I całe szczęście mam jakieś sześćset siedemset metrów od mety samochód. Poszedłem się przebrać, założyłem suche ciuchy, kurtkę. Wynik z głowy i mogę z powrotem zacząć zapuszczać brodę. Pierwsza godzina, prezydent śpi. Druga godzina, prezydent chrapie. Trzecia godzina, prezydent łapie. Pan Zdzisław, kolejny zawodnik, którego dzisiaj spotykam, który ma zaliczone wszystkie maratony warszawskie, wszystkie czterdzieści dwa, jeszcze czterdzieści jeden, ale zaraz będzie miał czterdzieści dwa.
Tak, zgadza się.
Warto było?
No warto, bardzo fajny dzisiaj, ciekawy po prostu, bo trasa zupełnie inna, no pogoda też, ludzie się pozdrawiają.
Ile miałeś lat na swoim pierwszym tutaj warszawskim?
trzydzieści sześć, <laughs>
Młody chłop. Najlepszy czas?
trzy dwanaście.
To naprawdę jest niezwykłe. Facet ma siedemdziesiąt siedem lat, a ja włożyłem mu tylko pięć kilometrów. Troszkę jest szkoda, ale trochę też się cieszę, że koniec, bo naprawdę na tym dwudziestym drugim kilometrze było grubo i wyglądało na to, że może się nie udać. A szkoda, szkoda, bo było fajnie. Bo było fajnie i tak mogliby co miesiąc taki maraton robić, jakby tylko mieli siłę. Ha, co ja tam nabiegałem? No, Powiedzmy, że pobiegłem poniżej własnych możliwości, jestem jak Marcin Lewandowski. Marcin Lewandowski często był na mecie czwarty. I ja dzisiaj też jestem poza czołową trójką. Tak jak on. Wchodzę po schodach, czego nie lubię. Dziękuję za doping.
Dzięki, Michał, super, to jest kozak, prawdziwy mistrz.
Zaje fajnie, super!
Super, super, super.